Rozmawiamy z Jakubem Piotrowskim, najpopularniejszym piłkarzem Ekstraklasy. Kuba, jakie to uczucie?
Na pewno bardzo fajne, cieszę się z tego wyróżnienia, bo każde wyróżnienie jest ważne. Mogę powiedzieć, że to jest taka moja pierwsza gala, moje pierwsze tak poważne dosyć wyróżnienie. Cieszę się, że mogę tutaj być i odebrać tą nagrodę.
Przed nami trudny rok, jeżeli chodzi o Pogoń Szczecin, jeżeli chodzi o wyniki. Powiedz mi, jak ty to oceniasz?
No na pewno to trudny rok za nami, za całym klubem, za całą drużyną, ale nawet może powiem tak, że nawet gdy się utrzymamy, to nie będzie jakiś wyjątkowy sezon dla nas, ale mamy teraz ten cel utrzymanie się w tej ekstraklasie i to jest dla nas priorytetem i myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby to uczynić.
W niedzielę gramy z Lechem Poznań. Czy możesz nam obiecać, że strzelisz jakąś bramkę?
Nigdy nie wychodzę na boisko z jakimś przekonaniem, że coś muszę, że muszę strzelić bramkę. Po prostu chcę, żeby drużyna wygrywała, a jeśli udaje się strzelić bramkę i pomóc drużynie w wygraniu meczu, to jak najbardziej chciałbym strzelić tą bramkę.
Z jakim celem jedziecie do Poznania? Zwycięstwo to ma być, czy jak was trener nastawia?
Tylko zwycięstwo. Wiadomo, że trudny teren jest to w Poznaniu, jeszcze nikt tam meczu nie wygrał, ale myślę, że będziemy tą pierwszą drużyną.
Mam też taką nadzieję. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.